Franciszek Karpiński na procesję Bożego Ciała. Zróbcie mu miejsce, Pan idzie z nieba, pod przymiotami ukryty chleba. Zagrody nasze widzieć wychodzi i jak się dzieciom Jego powodzi. Otocz Go wkoło, rzeszo wybrana, przed Twoim Bogiem zginaj kolana. Pieśń chwały Jego śpiewaj z weselem, On Twoim Ojcem, On przyjacielem. Nic dosyć było to dla człowieka, że na ołtarzu codzień go czeka. Sam ludu swego odwiedza ściany, bo nawyki bawić między ziemiany. Uścielajcie mu kwiatami drogi, którędy pańskie iść będą nogi. Okrzyknijcie to na wszystkie strony. W środku nas idzie błogosławiony. Straż przy nim czynią anieli możni, nie przystępujcie blisko bezbożni, obyście kiedyś i wy poznali, jakiegośmy tu Pana dostali. On winy nasze darować lubi, Jego się wsparciem ten naród chlubi. W domu i w polu daje nam dary, serc tylko naszych żąda ofiary. Niesiemy Ci je, Boże, niesiemy, dawaj nam łaski, serca Ci dajemy. I tej zamiany między stronami niebo i ziemia będą świadkami. My nie słyszymy, jak nam niebiosy odpowiadają swemi odgłosy.
Doceniasz? Subskrybuj.